Wam, że
Siemka, siemka.
nie miał tego w bazie.
Dzisiaj będziemy sobie robić losowego skina.
Spokojnie napisał do mnie jeden widz i powiedziałem mu, że dam mu los.
Oj, musiałam trochę ale robimy losowego skina, dlatego
Potem będzie gorzej z jakimś papryczkiem.
zamykam oczy i losuję.
Tego pieska jeszcze raz Zibo dziękuję i idziemy go wrzucić tutaj do Brainrot Tradera.
Ojej, mi nie działa, dobra, sorry.
Nie mam niestety żadnych mutacji, ale powiem wam tak, nie zależy mi na tym, nie chciałem mutacji, jeżeli Trader tak nie wypadnie.
Czyli dobra. Teraz sobie wybieramy włosy.
Moim planem jest zdobycie fragamy podczas wtorkowego Taco Tuesday i tam nafarmić trade. Jeżeli się uda, to może zrobimy dwubilionową fragamę. No ale wiecie, to są plany przyszłościowe, zobaczymy, jak to będzie. Póki co zobaczymy, czy Didibix tutaj dołączy. A ja w międzyczasie sobie tutaj powędkuję, bo wam powiem, że ten update jest naprawdę niesamowity.
Skóra.
Gram cały czas to wędkowanie tak naprawdę. No patrzcie, Diamond Secret tak o poleciał, czajcie to?
To nie wyleci.
Mnóstwo moich widzów już zdobyło te lepsze sekrety. Ja się zastanawiam jak, jakim cudem.
Głowę klasiko.
Ja cały czas te słabsze sekrety trafiam, nie powiem, że nie.
Nie bierzemy, nie bierzemy, dobra. I tu niestety to.
Ale te lepsze są mega ciężkie do zdobycia, ale nie powiem, Orca Ledon na przykład widzowi wyleciał, ten wyleciał, no faktycznie da się to wyłowić. Tylko po prostu trzeba mieć giga szczęście, wiecie, o co chodzi.
Jezus, to nie działa P S R sześć.
Ja właśnie takie szczęście w tej sekundzie będę miał, patrzcie teraz to.
P S R piętnaście, dlatego tego nie bierzemy.
Yy, no prawie, prawie, prawie. Następnym razem się uda. I dobra, powiem wam tak, Brainrot Trader tylko za sześć minut udało nam się teraz po trzy osoby ścigaliśmy tego jednego Brainrota, Spiro, Niro, Golumbiro.
Wow, mam takie rękawiczki. E, dobra, weźmiemy sobie teraz spodnie.
I udało się tutaj, jak widzicie, trade sobie zdobyć, więc uczciwie się tradujemy, niech weźmie sobie Los Mobilis, a ja biorę tego cudownego Spiro, Niro, Golumbiro.
Jakie?
Czajcie, że tak ciężko jest skraftować.
Dobra, to...
Później będziemy musieli
Ej, ja zaraz będę miała dosłownie Teriana.
no dobra, idziemy wrzucić, bo jestem ciekawy, jak z tym Brainrot Traderem wygląda sytuacja.
Leczyj Terian, dobra.
Czy od razu dostaniemy, czy musimy jakiś cooldown mieć? Let's go trade i uwaga, czy daje od razu? Tak, daje od razu, mamy, mamy, mamy. Jest pierwszy mityk. Ej, ten mityk w ogóle w Brainrot Evolution był, zauważyłem. Powiem tak, ładnie wygląda, nie zaprzeczę, ładnie wygląda ten mityk.
Nic mi się nie wylosowało.
Rotacja za pięć minut rotacja, mam nadzieję, że będą te nowe sekrety i mam nadzieję, że taki sam przepis, jaki ja oczekuję.
Jeszcze raz.
Dobra, i sprawdzamy, tylko czekajcie, weźmy, zróbmy jeszcze coś takiego. Let's go, sześć sekund do Brainrot Tradera, zobaczmy, co tutaj będzie. Błagam, oby ten nowy secret, proszę, trzy, dwa, jeden, zero i... No naprawdę, La Grande teraz jest. Po co mi La Grande? Po co mi La Grande? Jak to La Grande posiadam w swojej bazie ogólnie. No to nieźle, ogólnie jest pierwsza w nocy, no to czekamy teraz do trzeciej w nocy. Dzisiaj przez cały dzień nic nie było tutaj ciekawego, czajcie to? Mógłbym niby La Policję sobie teraz skraftować, Stop Polumino, ale tak naprawdę nie potrzebuję tych rzeczy, ja chcę mieć te trzy nowe sekrety z tego update'u.
Czekajcie, bo ja mam te miliony tych koszulków.
Ja idę krótkie Z W, u was minie sekunda, u mnie dwie godziny niestety.
Du, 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 du.
Ogólnie powinien być ten Brainrot Trader co godzina, tak moim zdaniem, bo dwie godziny to jest zdecydowanie za dużo.
Morning, 'cause I'm morning gonna set us.
I dobra, już za dwadzieścia sekund będzie trzecia w nocy.
Meow.
Proszę, żeby tutaj naprawdę był chociaż jeden z tych dwóch sekretów, bo jeżeli nie będzie, to troszeczkę ciężko będzie wrzucić.
Morning to the morning, get it straight and get all the sun and it's morning time.
Troszkę słabo. Jeżeli kraftujemy trzy nowe sekrety, ale uwierzcie mi, naprawdę, spróbowałem o każdej godzinie, cały dzień patrzyłem Tradera i ani razu nie było tego nowego sekretu.
It is on the it's going down.
Od razu dosłownie. Tylko co teraz będzie? Swag Soda, ale mariachi trzeba naprawdę. Eee, dobra, powiem tak, idę patrzeć po multikontach, czy nie mam gdzieś mariachiego. No i niestety sprawdziłem każde moje multikonto i na ani jednym nie miałem niestety mariachiego. Naprawdę, powiem tak, powinien być to wybór, co chcemy dać. Na przykład jak wolicie mariachiego, to mariachiego. Jak wolicie na przykład dać takiego La Grande plus Chicleteire, to Chicleteire i La Grande, prawda? A tutaj jest taki problem, że nie mamy żadnego wyboru. Powiem tak, wstanę jeszcze Orcalero, zobaczę, czy to nie Swag Soda może z innymi tutaj przepisami.
Wiecie, co ja śpiewam, ale po prostu kocham tą muzyczkę.
Ja mówię na to przepisy, wiem, że daje się tutaj brainroty. Jeżeli nie Swag Soda, no to Orcaledon może będzie.
Sorki, jak wam po prostu to przeszkadza.
Jeżeli nie, no to ostatnia szansa jest o jedenastej. A jak o jedenastej nic nie będzie, no to będzie bardzo, bardzo ciężko, bo o trzynastej chcemy wrzucić ten odcinek.
Ale mega po prostu to kocham, więc muszę to śpiewać, bo ja po prostu bez tej muzyczki nie, nie, nie wytrzymałabym nawet sekundy.
Także co, krótkie Z W klasycznie. I dobra, powiem wam, że o dziewiątej rano w stoku mieliśmy coś takiego, no niestety ale coś śmieszne, udało mi się ogarnąć mariachi, Mariachi to Swag Sodę będziemy mogli sobie skraftować.
Um, in the morning and it's tricky. I get a little in my
Tylko żeby była ta Swag Soda albo Orcaledon przynajmniej, bo powiem wam, że dwadzieścia cztery godziny raz widziałem dosłownie Sodę, dosłownie przez dwadzieścia cztery godziny.
it's going down. Mm-hmm. Yeah, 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 yeah.
Za chwilkę mamy godzinę jedenastą, więc lecimy trzy, dwa, jeden i zobaczmy, czy będzie Swag Soda.
Mm.
Uwaga, no niestety nie ma. Los Bagis po raz czwarty w ciągu dwudziestu czterech godzin. Powiem tak, ja sobie to na pewno skraftuję stuprocentowo. Jak widzicie, La Grande i Chicleteira przygotowany, Los Kombi też przygotowany, papryczkę chili chili też sobie ogarniemy, tylko prawdopodobnie już nie na tym odcinku, z racji tego, że no nie chce mi się jeszcze czekać tak naprawdę dwa trzy dni, bo nie wiadomo, kiedy będzie w stoku.
Mm.
Nie ma sensu craftować na przykład doj doj doj, Chiclerino, bo nie jest mi to potrzebne, no chyba że radioaktywny to może być.
Mm. Get the morning, get it.
Więc wiecie co zróbmy? Już wam pokazuję to.
Mm.
A jeszcze zanim wam pokażę, to powiem, że możliwe, że te dwa sekrety, o których wam przed chwilą mówiłem, skraftuję sobie podczas wtorkowego admin abuse'a i może nawet trade'y sobie nafarmimy. Więc musicie oglądać odcinek, który będzie po wtorkowym Taco Tuesday, czyli po prostu w środę. A teraz idziemy zrobić tą jedną magiczną sztuczkę. A mianowicie przywołajmy sobie Swag Sodę i Orcaledona w zmodyfikowanym Steal a Brainrot. Tak, za minutę jest chyba ten radioaktywny event, tak.
Kicia mi się wylosowała.
Swag Sodę odbierzmy sobie normalną. Ogólnie siadł Ciekawe, ile on będzie generował.
Aha, nie mam sprzętu, dobra, no to, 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 to tyle i...
Bo Swag Soda no to około stu milionów, to jest pewne, ale Orcaledon może generować zdecydowanie więcej, coś koło czterystu milionów.
No i czekajcie chwilkę.
Więc klikamy przywołaj brainroty, wpisujemy tu Swag Soda.
Tak wygląda nasze P V.
No i oczywiście odrodzenie, uwaga, czy zadziała?
A normalnie to nasz skinek wygląda tak.
Tak, mamy Swag Sodę, może akurat nie od Brainrot Tradera, ale na dywaniku się zrespiła.
Mam nadzieję, że odcineczek był fajny i bejo!
Powiem tak, bardzo ładny brainrot ogólnie, mega fajnie wygląda, ale mało generuje, trzynaście milionów. No wiadomo, że jak siądzie radioaktywna